Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Po długiej przerwie. No, po długiej przerwie jest nowy nabytek. Zaraz wam go pokażę, tylko widłek podniosę. O, kaczor czubi. Jest nowy nabytek nawet. Już idę do niego. Mianowicie to jest indyczka lawendowa. O. Lawendowa indyczka. Jest bardzo piękna. Lepszej chyba, najlepsza jaka pan ten miał, bo miał dwie, ale druga była delikatnie, a tą chciałem, bo niebieska mocno jest i ma ładne wzory. I pewnie od tego pana kupię jeszcze 30 jajek lęgowych od bażantów. Jak się uda. Jeszcze nie pamiętam, już zapomniałem jakich. Muszę sobie przypomnieć. Albo nie będę wam mówił. Jak kupię jajka, to dopiero wam powiem. No. Teraz będę o w tym rogu. Może zrobię wolierę. W tym albo w tym. Ale raczej w tamtym. Taką wolierę do tego czarnego. I tak, albo i nie, tu nie, bo tam kaczka siedzi, to tu jak już. Taką 2 na 3. I będę miał przepiórki i bażanty. I będę chciał zrobić, żeby była dziura tam z tyłu za kurnik. Tam zrobić im też wolierę, tylko że taki, że mogą sobie wychodzić. Tu kaczka zmasakrowana przez kaczory. Albo brudna. Raczej zmasakrowana, bo ją ciągle biorą. Idę zobaczyć. O, ta kaczka siedziała. Mam nawet gdzieś zdjęcie. Jak się uda, to wlepię. To teraz zobaczycie, jak kaczka siedzi. Albo nie, bo to nie widać tego zdjęcia. Czarne całe. O, indyk już bajeruje. Indyczka bardzo fajna. Za 130 kupiłem, ze 150 opuścił mi. Jeśli ten pan mnie ogląda, to go pozdrawiam. Bardzo sympatyczny pan. Tu kaczor coś robi. Chyba pióra przygląda.
No i co? Nabytek mi się podoba. Teraz jeszcze jajka łowne bażantów. I potem jeszcze będę kupywał inne rasy kur. Wanotty będę pewnie kupywał. Chciałbym jeszcze dokupić parkę młodych jerseyów. Albo 1 plus 2 jerseyów, czyli jeszcze jeden kogut i dwie kurki. Chciałem, żeby mi to siadło. Tu jest indyczka jeszcze. Ona od wczoraj. Nie nagrałem wczoraj, ale szkoła i te inne sprawy. Mówię, dzisiaj wam nagram, żeby nie było takiego odstępu na kanale. No i co, kończę. Wbijajcie na kanał hodowca Miłosz. No. Czy Miłosz hodowca. Serdecznie go pozdrawiam. No. No to co, subujcie, lajkujcie, komentujcie, zadawajcie pytania na Q&A. No i cześć. Chodź. Indysia.